Witajcie, z tej strony Novium, a dzisiaj drugi odcinek z Crafting and Building. Jeszcze nazwy nie ma, bo nagrywam to w dniu, kiedy wrzuciłem tamten filmik i co się zmieniło od tamtego odcinka. Jak widzicie, trochę węgla pozbierałem, kobla i zjadłem trochę chleba. I na ten odcinek to mam przygotowane takie plany, że chcę zrobić kamienne narzędzia, takie podstawowe, te kilof, siekierka, miecz i zrobić ewentualnie piec i trochę jedzenia nazbierać. Ewentualnie zbierzemy żelazo, bo i tak w tej wiosce potem mieszkać nie będziemy, więc zacznijmy od razu. Od razu mówię, filmiki będą takie krótkie, 5-minutowe, bo i tak dość długo się wrzucają, nawet takie 5-minutowe. No i mogłem więcej patyków zrobić. Ale no cóż. Łopaty na razie nie będę robił. W ogóle sądzę, że w tym odcinku zbierzemy żelazo, bo przez to, że wioska jest niepotrzebna, golem kaput. Skończy się szybko jego żywot. Tylko jakoś tak go przyczaić będzie trzeba. Na koblu się wezmę, podbuduję. Tylko gdzie on jest? Ja go znajdę. Albo nie, jednak już nie trzeba cięcia nawet robić. Ty. Gdzie on? O, idzie. Nie, serio. A nie, cztery. Myślałem, że dwie. No to mamy... Szczerze, ten kilof kamienny się za bardzo nie przyda, bo mamy na kolejny. I jak mówiłem, zbierzemy sobie trochę jedzenia. No ten początek, przyznam, będzie taki nudny tej serii, ale każdy tak jest, że nudny, że zbieranie drewna, kobla, jakieś wykopywanie żelaza, złota.
Zbieranie diaksów i tym podobne, bo potem przejdziemy już do takich ciekawszych, budowania jakichś budowli wielkich. Do tej wioski tak już nie wrócimy raczej, dlatego nie będę nawet sadził im tu nic, bo to był tylko taki przystanek na naszej drodze, że to tak nazwę. I buraków nie będziemy zbierać, bo one praktycznie nic nie dają. Czy ja zebrałem crafting? Zebrałem. Nasion ile mamy? Zrobimy sobie taki... Nie, inaczej. Zrobimy sobie wycieczkę. Trzeba znaleźć idealne warunki mieszkalne. Ja lubię tak, powiem wam, osiedlać się nad jakąś może rzeczką, czy nad jakimś jeziorkiem. Kiedyś miałem świat, to się osiedliłem nad jeziorkiem i wkoło niego budowałem wszystko. O, jednak pieca dzisiaj nie będziemy robić. Zobaczymy, co w skrzynce. Uuu, nawet nie najgorzej. Ja zapomniałem ustawić, też mi się przypomniało na polski. Niezniszczalność i wydajność. To dobre, ale złoty. Skrzynkę może jednak weźmy. Obsa nie wykopiemy. Jest złoto jeszcze. O nie, głupi jestem. Zapomniałem, że to taka jest logika Minecrafta. Diamenty wykopiesz diamentowym kilofem, żelazo żelaznym, kamień kamiennym, ale złota złotym nie. Widzicie już, nas czeka w następnym odcinku. A w tym momencie kończymy. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, no i cześć.